No a później w środę do pracy, nie?
A. <laughs> Ona nie możesz do mnie mówi.
No czyli... No ja pierdolę, no.
Nie, ona mówi, że nie może.
No daj.
Że albo ona, albo on.
A ten sobie wisi.
<laughs>
<laughs> Jako uparto, no. No dawaj. Testuję go.
A pyta się, czy na pewno może.
<laughs>
<laughs> By potem z liścia nie dostać.
No, pozwoliła.
Wkurwiła się.
Pozwoliła.
O kurwa.
No, czyli ta sama była z poprzedniego, co oni grali. Skoro dała uciec. Znaczy się jeszcze nie uciekli, ale...
<laughs> Ona chyba facetów nie lubi. Ciebie też zajebała, co nie?
<laughs> No, zajebała mnie. Przepraszam. No, nieźle. Przynajmniej jedna osoba ucieknie. Gdzieś spadło obok, czy mi się wydawało? Czy to hak był?
Nie, hak spadł po tym, jak ją zabiło.
No. No właśnie widzimy. Ona ten. Może was kojarzy z tamtego poprzedniego. Ciekawe, czy da przetrwać, czy ten. Czy też cię zabije.
Nie, ona lubi kobiety. A widzisz, szuka tego hatch. O, jest.
No, zajebiście. U góry. Ciekawe, czy zamknie.
No i pójdzie do góry i zamknie tak przed nosem, tak nope.
<laughs> Takie... Myślałeś. A drzwi? Jaki dżentelmen. <laughs>
A zajebała z powrotem.
<laughs>
<laughs>
Ja pier... <laughs>
Taki udaje, taki podarunek, takie proszę, proszę, ktoś inny.
Ej!